I dzień dobry, dzień dobry. W piątek trzeciego maja my sobie jedziemy na jakieś uroczystości patriotyczne. Przed nami właśnie było widać autobus z takim, jest widać ciągle, z zamontowanym takim no stojakiem na rowery, nie? Coś nowego. Szkoda, że ten wjechał przed nas. Pierwszy raz coś takiego zobaczymy. Patryś tutaj dokazuje. Ma nowe auto. Kolejne zresztą w swojej kolekcji bogatej.
Jest ten autobus, proszę.
O, właśnie.
Ale to jest jakiś dziwny, bo L R O to takich nie ma. To jest jakiś specjalny.
No ale zatrzymuje się na przystankach, zabiera.
No ale właśnie jakiś specjalny.
A tutaj Agnieszka kupuje Patryczkowi obwarzanka. A my jesteśmy na rynku głównym. A widać tam wieża kościoła jest w remoncie. Ma Patryś obwarzanka, idziemy dalej. A tutaj mamy rynek z drugiej strony. Tam Agnieszka z Patryczkiem idą. O, Patryś już się zmęczył, ale szaleje jak widać. A my tutaj idziemy ulicą Floriańską teraz.
Widzisz, jaka policja?
Jesteśmy z Patryczkiem, tutaj jadą motory policyjne. O. Tu coś się chłopakom pomyliło, nie w tą stronę skręcili.
Nie, bo oni tam idą, będą stamtąd szli. Popatrz, na konikach jadą, Patryk, zobacz. Widzisz? Widzisz, żołnierze?
Tutaj Patryś ogląda.
Widzisz? Zobacz, ile koników tutaj jest. Widzisz? Zobacz. No. A zobacz, jakie tu idzie jeszcze pan, jakie ma pióra na głowie, zobacz. O, ile idzie koników.
Mamy żołnierzy, nie?
Tam są jakieś przemówienia i odznaczenia. A nam się udało tutaj podejść bliżej. O. Proszę.
Ja nie wiem, czy tak można ruszać.
I tutaj proszę patrzeć w środku już. W bojowym aucie.
Fajne? Zobacz, a tu żołnierze są, zobacz. Widzisz, jaki mają mundur?
Tutaj kolejne autko. Do tego Patryś wchodzi. Fajne? Fajnie.
Patryś. Wychodzisz już?
Tutaj Patryś jeszcze na kolejnym
Kładzie.
ładzie.
Gorąco?
O, a tam są koniki. Patryś głaszcze konika sobie.
A jak się nie boi, można go tu posadzić do zdjęcia.
Chcesz iść tam do pana?
Tata robi zdjęcie, czy dziadek, nie wiem. Do góry, do góry, do góry, do góry, opa, chodź tu, o! Elegancko, patrz tam elegancko, jakie zdjęcie będzie.
Haha.
No, uwaga.
Proszę, Patryś na koniu.
Patrzcie tam, patrzcie. No, gotowe? Zrobione? No to uwaga,
Odwróćcie się do mnie, Ola, stań przy Michale.
Nie boi się?
Czekaj, Michał.
Patryś patrzy, jak konik pije wodę.
A, dobrze. No głos.
Fajnie. Super. Tutaj jeszcze Patryś patrzy na więcej koników. Każdego chce pogłaskać. Tutaj już minęliśmy te konie. Tu jest straż pożarna. A zobaczymy, ile się uda w ogóle nakręcić z tego wszystkiego, ile wyjdzie, bo co chwila się kamera wyłącza, bo jest bardzo gorąco. Tutaj Patryś jeszcze w takim aucie siedzi wielkim.
Dobrze, dziękuję.
A my tutaj właśnie wstąpiliśmy do McDonalda. Właśnie tu weszły dla Patrysia rzeczy. Patryś flagę dostał też.
Proszę dać rączkę.
Tu Wisła świętuje zdobycie bodajże Pucharu Polski. A tutaj przyszliśmy na mszę świętą.
Wzorem Jana Kazimierza znowuż zwrócili się do Maryi słowami: pobieramy Cię na nowo na
I my już po mszy świętej, to co przed chwilą było widać, to był Wawel. A my jedziemy do Angeliki i Łukasza na grilla. My już jesteśmy u Angeliki i Łukasza. Tutaj z tyłu domu jest trampolina. No, oczywiście Patryś od razu poleciał. No, ledwie się przywitał ze wszystkimi od razu na trampolinę. No, skacz, skacz, w domu tego nie masz. No. A, nie trzeba było długo czekać. Dołączyła Agnieszka z Oliwią.
Co? Co, Patryniu? Hopa, to wyżej. O, hopa.
Agnieszka też tego w domu nie ma.
Hopa. Raz, dwa, wujek nas tu huśta. Patryś, patrz się. Hopa, hopa. Patryś, tu. Tu się patrz na... Wujek nas...
No, Patryś tutaj się bawi, tak, puszcza traktor i sam zjeżdża za traktorem. No a Łukasz tutaj, dzień dobry.
Dzień dobry.
Łukasz tutaj, jak zawsze, obsługuje grilla. Jest tutaj starszym grillowym. Także takie smakowitości są. Tu są wegetariańskie. A tu są tak pół na pół. Tu, a tu już tylko kiełbasa leci. O, tu jeszcze serki czekają. I inne sprawy są. Także tak. Działaj, Łukasz, działaj.
Działam, działam, ktoś musi, nie?
Tak a propos, czy mogę cię o coś spytać, czy już <laughs> dzisiaj widziałem na rynku, że jedna z drużyn piłkarskich fetowała swoje zwycięstwo, zdobyła Puchar Polski.
Możesz, ale nie wiem, co odpowiem. Nie na temat.
Ty, o ile wiem, jesteś kibicem przeciwnej drużyny. No i jakbyś to skomentował?
Zgadza się. Bez komentarza.
No zawsze to Kraków, nie jednak.
Ale dzisiaj o osiemnastej jest inny mecz.
Aha, no dobrze, no.
Więc zapraszam
Spoko, spoko, nie?
na transmisję live.
Okidoki. Tutaj Patryś jeszcze ma piaskownicę i się bawi. A Oliwia tutaj sobie zjeżdża. O, to Patryś naładował.
No. Popatrz.
Tu się proszę dzieci bawią. I to czym się bawią? Pająkiem! No.
Ła!
<laughs> Tak? Tak, Oliwia? Pająkiem się bawisz? O, proszę, Patryś tu złapał pająka.
Ojej. Cię ugryzie.
Takie gry i zabawy.
No,